To działa na dwie strony, także oni tu chętnie budują swoje misteria, natomiast my czerpiemy od nich tą energię i też bardzo podnosimy swoje kompetencje.
Tyle, że jeśli spojrzymy
Emisja specjalna. Strefa ekonomii.
Wakacje się skończyły, koniec z lekkimi, letnimi, przyjemnymi tematami i czas chyba przejść do nieco poważniejszych kwestii, a taką zapewne są pieniądze i ekonomia. Dlatego począwszy od dziś, w każdą środę będziemy w emisji specjalnej zapraszać do Strefy Ekonomii, którą poprowadzi dr Piotr Pinoczek. Nasz ekspert jest już dzisiaj z nami. Witaj, Piotrze.
Witam, dzień dobry.
Piotrze, przed programem postawiłeś taką ciekawą tezę. Bardzo mnie to zainteresowało, że jeśli nawet my nie interesujemy się ekonomią, to ekonomia w końcu zainteresuje się nami. Możesz coś więcej na ten temat?
No i idąc dalej, warto w takim razie, żebyśmy się jednak tą ekonomią zainteresowali, bo nie zostawi nas tak samo. To jest powiązane. Wszystkie te elementy są ze sobą związane, nawet takie wydarzenia, które wydawałoby się, że no są obce, dalekie i chyba nie powinniśmy się nimi interesować, to jednak summa summarum mają wpływ na nasze życie.
Czyli wszystko sprowadza się do pieniędzy jednak.
Oj, nie chciałbym, żebyśmy tak o tym myśleli, ale faktycznie warto wziąć pod uwagę te aspekty gospodarcze, ekonomiczne.
Zatem wychodząc naprzeciw to, co powiedziałeś, zainteresowaniu, nie wiem, czy nas ekonomią, czy ekonomią nami, no to wychodząc temu naprzeciw właśnie ekonomii, którą poprowadzisz, no i masz już jakieś plany zapewne, o czym opowiadał naszym słuchaczom.
To jest kościół Piotra i Pawła, katedra pierwsza katolicka. Siostry karmelitanki są tutaj już.
No na pewno nie chciałbym podchodzić z takiej formuły komentarzy bieżącego życia ekonomicznego, gospodarczego i zapraszam ekspertów, którzy dla nas komentują to, co się w ostatnich dniach działo. Ale oprócz tego od czasu do czasu będą goście, którzy będę pytał o sprawy dla nich sprawy bliskie, a mam nadzieję, że dla słuchaczy równie interesujące. Na przykład wokół nas jest wielu obcokrajowców pracujących, no i właśnie warto też poznać ich opinię o tym, jak im się tutaj u nas pracuje, co jest dobrego, co jest...
Tak, tak. Mhm.
Już jesteśmy właściwie.
Chciałbym też dotknąć tematów takich trudnych, czyli
To jest więzienie katolickie.
Czyli na przykład?
jak na przykład sobie kobiety w zarządzaniu i czy
O,
Ksiądz Blachnicki dwa razy tutaj siedział.
mężczyźni, nawet ciebie zainteresować.
Ojej. Za Niemców i za komun.
to wiele pań chętnie posłucha, jak sobie <laughs> radzi w
Tak, liczę.
Za Niemców już miał wyrok śmierci.
świecie.
Zależy, takie interesujące tematy. Nieraz rozmawialiśmy tutaj o wolontariacie. Sobie pomyślałem, czy ten wolontariat taki na Wspominają do przyszłego biznesu, czego się można nauczyć, czy to w ogóle się tym ludziom, którzy się tym zajmują na co dzień, oprócz swojej pracy zawodowej, w czymś pomaga.
Mhm.
Takich gości również chciałbym zaprosić. Mam nadzieję, że będą też lżejsze tematy okołoekonomiczne, takie jak na przykład sport w biznesie albo biznes w sporcie, w zależności od tego, jak na wszystko spojrzymy. No i taka codzienność nasza, czyli na przykład czy sprzedawcy stosują wobec nas jakieś chwyty i jak się przed tym bronić, czy w ogóle.
<laughs> Bo chyba w końcu wszyscy chodzimy do sklepów i musimy się mierzyć z różnymi marketingowymi sztuczkami.
Właśnie. Czyli te kwestie finansowe, kwestie pieniądza, ekonomii jednak nas dotykają. Mam nadzieję też, że sprowokuje jakoś do interaktywności słuchaczy i może sami będą podsuwać tematy. Ja chętnie zajmę się nimi, będę zapraszał specjalistów, żeby trochę więcej nam na ten temat opowiedzieli. Mam nadzieję, że będzie ciekawie.
Tak, to ja praktycznie dodam, że jeżeli chcielibyście Państwo, żeby jakiś temat został poruszony przez naszego eksperta i jego gości, to proszę pisać na radio, na naszego maila. Będziemy starali się odpowiadać na te prośby.